Emocje sięgają zenitu, bo troszeczkę nam się pokrzyżowało plany przez pogodę, którą oczywiście nie byliśmy w stanie przewidzieć. Natomiast bardzo się cieszymy, że w piątek doleciały wszystkie gwiazdy z Warszawy. Będą koncerty, będą licytacje, będą atrakcje dla dzieci. Dogrywamy szczegóły i jutro o 12:00 ruszamy pełną parą. Liczymy, że zbierzemy pieniądze, że pobijemy rekord.
My będziemy prowadzić licytację, a co za tym idzie, będziemy zbierać też.
Money, money is very important for everybody.
Dokładnie, to jest najważniejsze, także mamy nadzieję, że nasze produkty, nasze rzeczy, które mamy do zaoferowania, pójdą za bardzo dużo pieniędzy.
Tak, cash is really important for the children. Pamiętajcie, to jest WOŚP.
Dokładnie.
30 raz.
30 raz.
Zapraszamy.
Rekordowa liczba oczywiście w tym roku musi paść jak co roku, <laughs> więc mamy nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. No i że oczywiście szczytny cel i cel, jaki mamy, zostanie osiągnięty.
Łączy nas wszystkich. Pomimo wszystko łączy nas wszystkich.
Ja będę po raz trzeci w Malmö, Włodek.
Po raz drugi.
I będziemy mieli ogromną przyjemność poprowadzić ten 30. jubileuszowy finał w sztabie Marioli Turbiarz.
I mamy nadzieję, tak jest, i mamy nadzieję, że Państwo otworzą szeroko swoje serca i portfele.
I portfele. I wszystko oczywiście dla dzieciaków.
<laughs>
W tym roku chodzi o wzrok.
Szczytny cel, absolutnie.
Cel jest zawsze szczytny i jest to chyba najpiękniejsza orkiestra, jaka od 30 lat gra w tym naszym kraju i teraz już na całym świecie. I bardzo się cieszymy, że my będziemy akurat w Malmö.
Tak. Tak jest. I niech ona trwa jeszcze długo, długo, długo.
Tak, i razem z całą tą cudowną ekipą, z tymi fantastycznymi ludźmi, którzy tu są, którzy to organizują, właśnie tak jak Mariola, ale również z całą publicznością, która jest bardzo otwarta, bardzo hojna, bardzo szczera.
I jeszcze pozdrawiamy całą szwedzką Polonię.
I całą wielką orkiestrę świątecznej pomocy, i Jurka Owsiaka, i siema!
Do zobaczenia, siema.
Do zobaczenia jutro, bijemy rekordy.
No i kolejny raz mamy niesamowitą okazję jeszcze raz uczestniczyć w tak dużym przedsięwzięciu jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Niesamowite jest to, że z roku na rok zdobywamy coraz więcej pieniędzy. Mam nadzieję, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie trwała jeszcze przez wiele lat, a nawet jeszcze jeden dzień dłużej.
To jest bomba.
To jest bomba, to jest bomba, ja tu mam bilet, to jest co prawda trójka, a my mamy już 30. finał. Wielkiej Ostry.
30. finał. I nie ostatni, jeszcze będzie dużo.
Dokładnie.
I dzięki temu nareszcie medycyna w Polsce zrobi jakieś postępy.
Mhm. Dokładnie, a finał jest pod tytułem Przejrzyj na oczy, jeżeli się nie mylę.
Tak.
I w tym roku gramy dla po prostu zdrowia oczu i wzroku, bo jak pięknie jest patrzeć na świat po prostu.
Ja gram dla Owsiaka.
Tak, no i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Ja w ogóle cieszę się, że Orkiestra przyciąga tak niesamowite energię i takich ludzi, którzy naprawdę chcą zmienić coś w tym świecie.
Ale wiesz, nie ma nic przypadkiem. Jak jest genialny facet, jak ma genialny pomysł, to to musi wyjść genialnie.
No i to już wychodzi od 30 lat, więc to jest w ogóle niesamowite, że taki zryw jednej osoby mógł porwać tak wiele milionów ludzi w zasadzie, bo to...
To nas powinno uczyć. Zachęcamy wszystkich, żeby do nas dołączyli.
Dokładnie, wszystkich i wariatów, i normalnych, i takich, którzy po prostu...
A normalnych znamy?
No mało.
No mało, ale jakby chcieli, to proszę bardzo.
<laughs> Mało, niech się przyłączy. Jakby dokładnie, więc 30 dzień miesiąca, 30 finał. Widzimy się.
Witamy Państwa bardzo serdecznie
Na 30. jubileuszowym
w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Włodek Matuszak.
Karolina Nowczak, a przed Państwem mnóstwo atrakcji. Nie będziemy mówić o tym, co jest w programie.
Nie będziemy opowiadać, wszystko się będzie działo, a teraz zapraszamy na scenę najbardziej barwnego ptaka polskiej sceny i nie tylko polskiej sceny, Krystyna Mazurówna.
Najbardziej barwna.
Jak to się zaczęło z tańcem?
Z tańcem od małego. Miałam 3 lata. Uważajcie, mamy, co robicie z dziećmi, jak mają 3 lata. Bo moja mama mnie zaprowadziła na spektakl baletowy. Tak mi się spodobało, że jak wróciłam do domu, to powiedziałam, będę tancerką przez całe życie.
Ale Krysia również pisze. Pisze fantastyczne książki, które będzie zresztą można nabyć i zdobyć autograf autorki.
U kolegi sprzedawcy.
Polska, Paryż, I cały świat. Właśnie, jak ty to robisz, że masz taką energię? To od zawsze na zawsze, zawsze byłaś widoczna, zawsze byłaś barwna, zawsze byłaś ekscentryczna i elegancka jednocześnie. Tego się nie da połączyć, a tobie się to udaje.
Co do elegancji, to niestety, ciągle myślę, że jak się postarzeję, to będę taką elegancką, starszą panią. To postarzenie już samo mi przyszło, ale z tą elegancją ciągle nie.
Ja nie widzę.
Jak się ubiorę, to albo w jakiś strój z worka na śmieci plastikowego, albo coś innego.
Ale ty ze wszystkiego potrafisz zrobić elegancję. Jak to się robi?
O to chodzi, bo elegancja jest w nas, proszę Państwa, i tego się trzymajmy.
A to nie jest tak, że jeszcze Paryż trochę ci tego dodał?
Nie, ja dodaję Paryżowi.
O właśnie, proszę Państwa, i to jest puenta tego pierwszego pytania. I właśnie, jak zmotywować małe dziewczynki do spełniania marzeń?
Przede wszystkim ich słuchać. Słuchać tego, co one mówią. I taka mała dziewczynka, na przykład ta, co tu siedzi, widać, że jest pewna siebie i że wie, o co jej chodzi w życiu. Tylko żeby jej rodzice nie przeszkadzali. I mam taką receptę, że należy zawsze robić to, co się czuje, na co się ma ochotę.
Czyli ufać sobie przede wszystkim.
Ufać głównie sobie i postępować zgodnie z własnymi przeczuciami i dążeniami.
Marta i Kuba. Kolejna licytacja.
Szalejcie!
W takim wypadku 500 koron po raz pierwszy.
500 koron po raz pierwszy. Kto da 600? Ktoś da 600? Czy 500 po raz drugi?
500 po raz drugi. Kto da więcej?
600.
600 po raz... 700?
650. Ile? 700. Dobra, jest 700.
700 od tej pani!
Cudownie.
Grubo! Ile?
1000!
1000 koron od tamtej pani!
Juuu! No, super. No to już jest, ale widzę, że biją brawo.
To naprawdę fajna koszulka. 1000 koron po raz trzeci!
1000 koron po raz trzeci! Zapraszamy serdecznie!
Wielkie, wielkie, wielkie brawa!
Wielkie brawa!
Wszyscy klaszczemy, wiwatujemy! Viva la Polonia!
Bardzo się cieszę, że mam okazję zagrać na koncercie WOŚP. Chciałabym pozdrowić pana Owsiaka. Jest to dla mnie zaszczyt, że mój debiut będzie związany akurat z tak szczytnym celem.
Jestem w szalonym mieście, tracę powietrze, czuję twój głodny wzrok. Co noc, co noc. Związane ręce na plecach, dreszcze po skroń spływa pot. No chodź, no chodź. Znów nudzi mnie każdym kolejnym tekstem ten typ, co chce. Trochę cukru na kreskę. Nie mów mi, jak mam żyć, bo w tej paczce z chipsami tyle jeszcze miejsc, żeby żyć. Śnić, ty do góry nogami wywracasz mi. Ktoś mnie znowu uczy reguł, jakby znał mnie się odzywa. Wypadłeś chyba z zakrętu, skoro robisz taki cyrk. Te porcelanowe kości, a pod skórą tylko jad. Tamten chyba zszedł na zawał, nie wiem w sumie co mnie to. To zadboi cię, wypływa ze mnie grzech, krew kapie z ust, nosa i oczu. Przeklinamy w chór, będzie tu piekło, wiesz, kochamy jak anioły, kąsamy jak osy. Egoistka do ucha mi powie, stuknięta może być makula, z niej masakra, tragedia, ona to dramat. Paskudna, porobiona, zalana się do roboty weź. Podobno ze mną gadać nie warto, a jednak piszę więc. Egoistka do ucha mi powie, stuknięta może być makula, z niej masakra, tragedia, ona to dramat. Paskudna, porobiona, zalana się do roboty weź. Podobno ze mną gadać nie warto, a jednak piszę więc.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy. Mam nadzieję, że się podobało i wiadomo, wspierajmy wszyscy WOŚP.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich Polaków na całym świecie, którzy dzisiaj biorą udział w tym wspaniałym święcie, jakim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Odkąd sięgam pamięcią, zawsze orkiestrę wspieram, gram dla niej, nawet zdarzyło mi się w ubiegłym wieku, bo w roku 1997 samemu mieć identyfikator i zbierać pieniądze do puszki. Tym razem w Szwecji, tym razem w Malmö. Grałem już dla Polonii w Hamburgu, w Atenach, w Londynie, w Nowym Jorku.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie pierwszy raz w Szwecji. Bardzo mi miło, że dzięki orkiestrze mogę zwiedzać świat. Tak to ja, widzisz, bywa tak. W zimnym deszczu posłusznie moknę. Za rogiem człowiek To lepiej zna, co znaczy czekać ją tu dłużej moknie. Wpisany w los milczenia łyk, zapisany wierszem, poetą mistrz, a błaznem ja, stratą wczorajszego dnia. Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja i z sobą nie zabierzesz. Tak, to ja, twoim sługą deszcz, wielkich powstań i upadków mężem, mrocznych pieśni zapisanych nut, swoich marzeń otępiałym więźniem. Every time we model again, cold and hopeless memory. Sound of the sky, oh, sound of the sky. Dzięki piękne.